To najtańszy rajski kierunek, o którym nikt nie mówi. Wyobraź sobie miejsce, gdzie morze jest cieplejsze niż w Chorwacji. Góry schodzą prosto do wody, a ceny są niższe niż w popularnych europejskich kurortach. Możesz wynająć apartament nad morzem za 150 zł, a luksusowy hotel z basenem kosztuje mniej niż standardowy pokój w Europie. Plaże dla każdego, piaszczyste wybrzeża z unikalnym czarnym piaskiem, który według miejscowych ma właściwości lecznicze. Latem morze osiąga plus 25 stopni Celsjusza, a sezon kąpielowy trwa do października. Luksusowe wakacje w budżetowej wersji, noclegi już od 100 zł, a pięciogwiazdkowe hotele za cenę trzygwiazdkowych w Europie. Tani transport, wynajem auta od 90 zł dziennie, a taksówki kosztują połowę tego, co w Europie Zachodniej. Widoki, które zostają w pamięci, góry schodzące do morza, długie promenady i zachody słońca, które sprawiają, że nie chce się stąd wyjeżdżać. Gdzie jest ten ukryty raj? To Gruzja. Obserwuj nas, aby odkrywać więcej wyjątkowych miejsc na budżetowe wakacje.